Był tu. Chodź, pokaż się. O, o kurde, ja to mam szczęście do ciebie.
Taki
Jezu, już spokojnie, panie, panie. Uspokój się. Dobra, pacjent, idź do wody. Płyń, jest okej.
Łapię cię, żalucie.
No idź. Papa, kolego.
Może żaluję koloić?
O, koleżanka się znalazła. Żabcia. I rybki sobie pływają obok. Chodź tu.
Chodź tutaj.
Okoń. Teraz na pewno. Ale taki niemrawy trochę. Chodź tu. Klusku.
Wezmę na wirówkę może. Nie wiem. Albo ja za szybko to prowadzę.
Hmm.
No bo mam większy... Jasiek, żeby się nie już masz mokre buty.
Ale śliczny. Chodź, pokaż się.
Mokre buty masz, Jasiek.
Pokaż się.
O, ale piękny kolor.
Kolor tak.
Mhm. No już, już. Co to za...
Może ja
Aj, waj.
popatrzę tego.
Piękny.
O, jest.
Chodź, ci fotkę cyknę. Może nie nagrałam, jak złowiłam, ale jest. Coś boleniopodobnego. No idź, kolego. A śliski? No już. Ach, poszedł.